Atari 65XE to mój drugi ulubiony komputer 8-bitowy. Przed świętami narzekałem, że trudno jest kupić tanio do niego jakieś wgrywadełko umożliwiające wgrywanie gier z kartridża, ale wspomniałem, że jest na to kilka sposobów. Ba, pokazałem nawet jeden, wykonanie własnego kartridża programowalnego. Tylko wiecie, taki kartridż wymaga zakupu pamięci, układów logicznych, no i posiadania programatora. No i jest to raczej niewygodna opcja do zmieniania później na nim gier. No i powtórzę, bo czuję, że muszę <laughs> powtórzyć, mówię tutaj o tanich rozwiązaniach, nie o AVG kartach, side czy nawet o dump karcie. A co powiecie na taki projekt? Na kartridż, który składa się w wersji podstawowej z płytki i <laughs> jednego układu. Dwóch rzeczy, których koszt to w sumie 16 zł, a wrzucanie na niego gier polega na przeciąganiu ich w Windowsie jak na pendrive'a. I właśnie oto dzisiaj przed Wami taki kartridż, który udowadnia to, o czym wiedzą wszyscy atarowcy, a żaden komodorowiec Wam tego nie powie. Atari to komputer najtańszy do obkupienia go we współczesne akcesoria. Cześć, tu Borg, Retrogralnia, a dzisiaj przed Wami atarowski A8 Pico Cart. Ale zanim o nim Wam opowiem, wiadomość od naszego partnera PCBWay. PCBWay to firma dostawca wszelakich usług i produktów związanych z projektowaniem i wykonywaniem customowych płytek PCB, ale także ich montażem i składaniem w gotowy do sprzedaży produkt. Jeśli zarejestrujecie się na stronie PCBWay.com, otrzymacie kupon na $5, który wystarczy Wam na opłacenie produkcji 5 sztuk płytek PCB, a możecie mi uwierzyć, możecie w ten sposób wykonać masę dodatków do maszyn 8 i 16-bitowych, co wielokrotnie Wam zresztą pokazywałem. No i też nie będzie pewnie dla Was żadną niespodzianką, że płytki do tego filmiku, do tego kartridża również zasponsorowała nam firma PCBWay. Tak samo jak nie będzie dla Was zaskoczeniem, że zajmujemy się dzisiaj A8 Pico Cartem. W momencie, w którym <laughs> planowałem ten odcinek, była to zupełna nowość, ale 2 miesiące później jest już o nim głośno i można go bez problemu kupić w Polsce. Jest to zresztą właśnie też ten drugi kartridż, którego przedstawienie zapowiedziałem w grudniowym odcinku o programowalnym kartridżu SXEGS. Myślę, że warto zaprezentować Wam możliwości A8 Pico Carta, a i może przekonać, żeby sobie zrobić takiego samemu, oszczędzając trochę grosza, jeśli macie ochotę potrzymać przez dosłownie 5 minut lutownicę. A kartridż.
Autorem projektu A8 PicoCart jest Robin Edwards, znany w świecie Atari ze swoich projektów m.in. UnoCarta 2600 dla Atari 2600, którego recenzowałem na naszym kanale. Robin jakieś 8-9 lat temu stworzył także projekt Ultimate Cart, poważnego kartridża dla 8-bitowych komputerów Atari, który umożliwiał odpalanie z karty SD przeróżnych obrazów kartridży. Był oparty na technologii FPGA, no i swego czasu kosztował ze dwie stówki, ale z biegiem lat i drożeniem tych układów jego cena rosła i rosła. Szybko potem pojawił się młodszy brat Ultimate Carta, UnoCart. Tutaj chodzi o UnoCarta na komputery Atari. Tutaj zamiast FPGA zastosowano normalny chip z procesorem ARM STM32F4. Cena trochę zmalała, a sam kartridż uruchamiał też pliki XEX i miał podstawową obsługę obrazów dyskiet. A propos ceny, jego cena też do niedawna oscylowała w okolicy 220 zł. Później mieliśmy pandemię, drożyznę, brak części, ale w pewnym momencie pojawił się płomyk nadziei, a tym płomykiem było Raspberry Pi Pico. Mała płytka kosztująca grosze, a posiadająca dość mocny jak na taki kontroler dwurdzeniowy procesor ARM. I od tego momentu jak grzyby po deszczu zaczęły pojawiać się projekty oparte właśnie na niej. I też na niej oparty jest stworzony dosłownie kilka miesięcy temu A8 Pico Cart. I co zabawniejsze, składa się on tylko i wyłącznie z tej płytki podłączonej do portu kartridża w Atari. Rozumiecie, cały projekt to praktycznie taki kontroler za 12 zł. Jednocześnie jest to praktycznie odwzorowanie UnoCarta w nowy sposób, co pozwala nam na uruchamianie obrazów kartridży i czasami dyskietek. No to co? Przejdźmy do szczegółów. Do stworzenia A8 PicoCarta potrzebujemy dwóch rzeczy. Pierwszą z nich jest płytka PCB, ale drugą ważniejszą jest kontroler Raspberry Pi Pico. Przy czym tutaj mała uwaga, nie jest to tak do końca kontroler Raspberry Pi Pico, ale jego klon. Jest to tak zwany fioletowy klon i charakteryzuje się on kilkoma cechami. Po pierwsze i najważniejsze, ma on aż 16 MB pamięci nieulotnej i to właśnie tam będziemy później trzymali gry na Atari. Po drugie, wyposażony jest w złącze USB-C, a po trzecie posiada on tylko jeden wbudowany przycisk, jeden guzik o nazwie BootCell, czyli boot selector. Na szczęście jego zakup jest zupełnie bezproblemowy. Wystarczy wpisać na przykład w Allegro RP2040, to jest nazwa zamontowanego tam układu, RP2040 spacja 16 MB, czyli 16 MB i ewentualnie potem spojrzeć, czy na pewno jest to układ z złączem USB-C.
C. I takie płytki kosztują od 11 do 20 paru złotych i mogą być u Was nawet jutro, a jak chcecie wersję tańszą, to musicie poczekać powiedzmy 2 tygodnie. Drugą rzeczą jest oczywiście płytka PCB, która jest elementem projektu. Możecie ją wykonać tak jak ja wykonałem w PCBWay. Notabene jeszcze raz dziękuję za zasponsorowanie mi tej płytki. Jest to płytka niezmiernie prosta. Dosłownie jedyną rzecz, którą musimy tutaj zrobić, to dolutować do niej to Raspberry Pi Pico, czy raczej ten klon Raspberry Pi Pico, by nam już tak naprawdę kartridż działał. Koszt takiej jednej płytki to 1 dolar, czyli powiedzmy 4 złote. Musimy też niestety opłacić koszt dostawy do Polski i tutaj wszystko po podliczeniu wychodzi albo 85 zł, jeśli możemy poczekać te kilka tygodni na dostawę pocztą za 5 płytek z dostawą, albo 145 zł, jeśli te płytki chcemy otrzymać w ciągu dosłownie kilku dni. Tak czy owak, realnie koszt jednej płytki to jest 17 lub 29 złociszy. Dobra, <laughs> jest jeszcze jedna rzecz, którą można przylutować do tej płytki i tą rzeczą jest przycisk reset. Taki zwykły switch za kilka groszy, tylko musi mieć trochę dłuższą nóżkę, trochę dłuższy przycisk, jeśli chcemy ten kartridż później zamknąć w obudowę, a chcemy zamknąć w obudowę. Może Was też troszkę dziwić, że podłączamy bezpośrednio Raspberry Pi Pico, którego logika działa na poziomach 3,3 V, do Atari, które działa na napięciu 5 V, jeśli chodzi o logikę. Na szczęście Raspberry Pi Pico jest na tyle wytrzymałe, że 5 V wytrzymuje bez najmniejszego problemu. Oczywiście jest pewna teoretyczna możliwość, że kiedyś komputer da Wam więcej niż 5 V, chociaż raczej nie powinien i zazwyczaj daje mniej, no ale jakby dał, to by mógłby Wam to Pi Pico uszkodzić. Tutaj jednak panuje konsensus, że jest to bardzo mało prawdopodobne i raczej może zdarzyć się tylko na komputerach klasy XL, na XE raczej się nie zdarzy. No ale nawet jeśli by się zdarzyło, to jedyne co stracicie, to to Raspberry Pi za 11 zł. Programowanie Raspberry Pi Pico jest mega proste. Wystarczy je podłączyć do komputera, trzymając przycisk Boot Sel, czyli Boot Selector, i wówczas na Windowsie pojawi nam się nowy napęd, tak jakby pendrive, na który wystarczy przeciągnąć plik z oprogramowaniem, plik z firmware'em i dosłownie w kilku sekund Raspberry Pi Pico zostanie zaktualizowane i uruchomi się nam jako taki pendrive, można powiedzieć, pendrive, na który wystarczy przeciągnąć gierki do uruchamiania ich później na Atari.
Pojemność tego dysku, pojemność kartridża to niecałe 16 MB i mając na uwadze to, że gierki na Atari mają około 8, 16, 32 KB, możemy na tej ilości miejsca umieścić 500, 600, 700 tytułów, co jest naprawdę liczbą ogromną. A8 Pico Cart obsługuje obrazy kartridżów z końcówkami ROM, CAR, także pliki wykonywalne XEX oraz częściowo też obrazy dyskietek ATR. Poprzednie kartridże tego autora, UnoCart i Ultimate Cart, posiadały pamięć RAM o pojemności bodajże 1 MB. W Raspberry Pi Pico mamy tylko ciut powyżej 260 KB. W związku z tym przez ten kartridż, przez A8 PicoCart obsługiwane są tylko te obrazy kartridży, które się do tej pamięci RAM właśnie mieszczą. Nie jest to oczywiście za duży problem, ponieważ wszystkie kartridże z epoki, jakie tak naprawdę znalazłem, mają pojemność maksymalnie do 128 KB. Być może są jakieś większe składanki, jakieś wyjątki, no ale bądźmy szczerzy, właściwie każda kartridżowa gra, jaką znajdziecie, Wam tutaj ruszyć powinna. Taka klasyczna gra na Atari, bo prawdę mówiąc nie wiem, ale wydaje mi się, że jakieś tam większe zostały wydane we współczesności, no te niestety Wam nie pójdą. I to jest właściwie gotowy kartridż i moglibyśmy go już umieścić w Atari. Ja jednak wydrukowałem sobie jeszcze obudowę, której pliki 3D są też częścią projektu samego kartridża. I tak wygląda gotowy kartridż. Nie mogłem się tutaj nie skusić, zrobiłem małą kustomizację, napisałem sobie retrogralnia. Skróciłem też obcążkami przycisk reset, bo wystawał ponad centymetr za obudowę. To, że napis retrogralnie jest czerwony, to tak naprawdę przypadek. Akurat w tym momencie mi się skończył PLA do drukarki. Dobrze, kartridż mamy złożony. Nie pozostaje nam nic innego, jak teraz odpalić go na maszynie Atari i potestować. Także do dzieła. Po uruchomieniu komputera kartridż startuje błyskawicznie, no i na ekranie pojawia się przyjazne menu z katalogami i plikami, jakie możemy uruchomić. Przygotowałem sobie testy, przede wszystkim River Raid'a. Zaczniemy od wersji dyskietkowej, bo z nią mogą być największe problemy, ale jak widzicie, problemów tych nie ma. Wydaje mi się, że takie jednoplikowe gry na obrazach dyskietek ruszają zawsze. Powinny też ruszać niektóre wieloplikowe, ale tego nie testowałem. Drugi test to zwykły obraz kartridża CAR. <laughs> No oczywiście zadziałało, bo inaczej być nie mogło. Trzeci to plik XEX, czyli program wykonywalny. No z tymi programami też raczej problemów być nie może, no i nie ma.
Z dawnych testów AVG Carta zostało mi takie archiwum, gdzie mam kilkadziesiąt różnych plików dla różnych rodzajów kartridży dla komputerów Atari. No i oczywiście przeleciałem wszystkie, sprawdzając, które się uruchamiają. Jeśli chodzi o pierwszą stronę tych różnych rodzajów kartridży, to jedyne, co mi nie poszło, to właśnie te tutaj 32-kilobajtowe kartridże podpisane typem Williams. Na drugiej stronie pierwszy kartridż, jaki nie ruszył, to Megacart 256 KB i to jest chyba już widać za dużo dla A8 Pico Carta. I rzeczywiście z tej strony też nie ruszyły tylko kartridże o pojemności większej od 128 KB i znowu jakiś kartridż 32-kilobajtowy na końcu się zapodział, który miał jakiś dziwny, nieobsługiwany typ. Natomiast ostatnia strona, ostatnie wersje kartridży to naprawdę strona z jakimiś <laughs> dziwnościami i z tego obsługiwany był tylko TurboSoft 128 KB, no i kartridże zwykłe 4-kilobajtowe. W opisie filmu dodałem też pełną listę typów kartridży, jakie są obsługiwane, którą skopiowałem ze strony projektu, ale znalazłem tam jedną nieścisłość. Mi na przykład nie ruszył kartridż 32 KB typ Williams, a jest na tej liście. Ale to są jakieś pewnie drobne różnice, może coś źle włączyłem. Testy poszły całkiem dobrze, kartridż uruchomi praktycznie wszystko, co może, biorąc pod uwagę swoje ograniczenia związane z zamontowaną w Pi ilością pamięci RAM. Oczywiście, jeśli chcecie uruchamiać obrazy kartridży większych, ewentualnie jakichś egzotycznych, musicie zaopatrzyć się w coś bardziej rozbudowanego, ale jeśli idzie o klasyczne gry, no to tutaj nie będzie żadnego problemu. Co do ceny, tak jak mówiłem, to moje tytułowe 16 zł to koszt płytki PCB po taniości i klona Pi Pico. Realnie jednak, jakbyście chcieli taki kartridż złożyć, przy założeniu, że macie w domu drukarkę 3D, to koszt całości, w zależności od tego, jaką dostawę wybierzecie, to będzie około 32-45 zł za sztukę, jeśli złożycie takich kartridży od razu 5. Czyli wszystko maksymalnie wyniesie Was za 5 sztuk jakieś 225 zł. Czyli tyle, co do tej pory kosztował zwykły kartridż Uno Cart. 5 sztuk za jedną sztukę. Jeśli jednak nie macie siły moralnej bawić się w składanie tego kartridża, to na przykład Zaxxon sprzedaje takowe za około 110 zł. Z tego co widziałem na droższej wersji PCB z pozłacanymi stykami, jakimiś tam wygładzonymi krawędziami oraz z przerobioną obudową, grubszą i z dziurką umożliwiającą też dostęp do przycisku bootcell bez rozkręcania kartridża, co może się przydać, jeśli pojawi się nowy firmware. Oczywiście takie dziurki nie potrzebujecie do wymiany i ładowania gier, bo tam przycisku bootcell się nie przyciska. No ale co z dostępem do gniazda USB w oryginalnej, czyli tej, której używam obudowie?
Żeby wymienić gry w tym kartridżu, wystarczy z powrotem podłączyć do komputera przez port USB, a jak widzicie, złącze USB jest tutaj spokojnie dostępne od spodu. Była też chyba wersja obudowy z tym złączem USB z boku, ale ona pozwalała na podłączenie tam kabelka podczas działania Atari, a tego zdecydowanie nie powinniśmy robić, także tak jest lepiej. No i to chyba wszystko w tym temacie. A8 PicoCart mogę uznać za idealne rozwiązanie do zbudowania samemu lub kupienia dla osoby, która szuka taniego i prostego wgrywadełka dla Atari. Budzi ono też moje ciepłe uczucia, gdyż nie wymaga karty SD, bo te zawsze gubię i bardzo często kanibalizuję do innych celów, a potem sięgając po takie akcesorium dziwię się, że nie działa. No ale wiecie, to są <laughs> problemy osoby, która ma w szafie za dużo wgrywadełek, a za mało kart SD. To wszystko w tym odcinku. Chciałbym oczywiście podziękować Wam za wsparcie czy to na Patronite, czy to na YouTubie. Zajrzyjcie też na nasz kanał Discordowy. I co? Widzimy się już niedługo. Pozdrawiam, Borg, Retrogralnia.